Dlaczego nie ma wielkanocnych przepisów na dania dla piesków? My to naprawimy. Robimy paschę. Oto składniki, zwróćcie uwagę na moje piękne foremki. Wrzucamy twaróg, najlepiej bez laktozy, żeby pierduchów nie było. Ty, no patrz, no pierdzielone mu wszystko wleciało, no. Ja nie mogę normalnie patrzeć, jak ty grubo obierasz to jabłko, dziewczyna. Ścieramy jabłuszko na tareczce. No przeweno tak nie pryska. Czy to ma nie to ma jakiś cel? Daj ja se wymacam jęzor. Wrzuciliśmy jabłko do twarogu i mieszu, mieszu. Przyszedł czas na jajko. No ale się nie mogłem opanować. No i zostało mi tyle z tego jajka. Powiem wam tak, lepiej sobie dwa przygotujcie na zaś. Krojonko w kosteczkę, do miski ciach. Ugniatanie, jak czyjś nos jest w misce, to trzeba go wyjąć. Marcheweczka ugotowana na pół twardo. Nie wiem, jak to się stało, ale nasza jakoś tak magicznie znikało. Wrzucamy kosteczki do miseczki. O kurde, Hektor, jakie rymy. No i te takie, co wyglądają jak robaczki. Mieszu, mieszu tego z majonez. Olej z łososia? Dawaj prosto do paszczy, będzie śmiesznie. Smarujemy zająca i kurczaka. Podpierdzielaj se wyliżaca. Po cichutku. Porządnie ugniatamy masę w zającu. No i do zamrażarki na aż 15 minut, kurde. Jak wam się znudzi czekanie, to sobie żyta możecie pojeść. Ja tak zrobiłem i źle nie było. <laughs> Uwaga, chwila prawdy. Powoli, żeś mu kuperka nie urwała. Jest, mamy to. Koniecznie foremki wyliczcie, pamiętajcie. No i tak wygląda moja psia pascha. Fajnie, nie? No i tradycyjnie do konguśka. Dobra, uciekam żuwać. Smacznych świąt, pa!